W zestawieniu anime z zeszłego tygodnia zadziało się naprawdę bardzo dużo. Na pierwszym miejscu Frieren i się nie dziwię, bo jest ogromny hype na tą serię, ale dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie, czy zasługuje na to pierwsze miejsce, czy nie. Na drugim miejscu wleciała Zielarka, no i na tą serię był również ogromny hype, więc się nie dziwię. No ładnie to wszystko wygląda, więc no myślę, że tak na start to spoko miejsce. Na trzecim miejscu Jujutsu, no i słusznie, tam się naprawdę fajne rzeczy dzieją i super mi się to ogląda. Eminence in Shadow na czwartym miejscu i spadło o trzy miejsca. Na piątym miejscu wreszcie Undead Unluck, seria, którą ja strasznie lubię, skok aż o osiem miejsc. Na szóstym miejscu Dead Mount Death Play, yy, część druga, no i myślę, że tutaj też trochę hype zadziałał, bo ludzie bardzo czekali na kontynuację. Spy Family na siódmym miejscu, no jest takie słuszne miejsce dla Spy Family, dla mnie jest taka seria właśnie na ósme, siódme miejsce normalnie w sezonie. Na ósmym miejscu mam doktor Stone'a, spadek o trzy miejsca, no i pewnie przez to, że ten odcinek raczej był taki przegadany, ale no był bardzo ważny, więc no spoko, myślę, że to jest uczciwe miejsce. Na dziewiątym miejscu Berserk of Gluttony, spadek o dwa miejsca i na dziesiątym miejscu Ragna Crimson, spadek aż o cztery miejsca. Więc faktycznie, jak widzicie, strasznie dużo się zadziało na tej top liście, więc piszcie koniecznie w komentarzach, no co wy o tym myślicie.